Możemy zacząć od rajdów, bo ja mam w głowie tak niesłychane rzeczy, które opowiadałeś parę lat temu, które dotyczyły twojego udziału w rajdzie Dakar, który, jak sama nazwa wskazuje, odbywa się w Ameryce Południowej, dotyczące tego, co się dzieje podczas takiego rajdu, że po prostu musimy od tego zacząć. Ja pamiętam taką historię dotyczącą kibiców, którzy wpuszczają w maliny zawodników nie swoich, tylko jakichś innych i opowiadałeś historię, że oni tworzyli jakiś szereg, który prowadził w przepaść i ty musiałeś wyczuć, że to jest ściema, że to jest po prostu podpucha, żeby uniknąć katastrofy. Więc to w ogóle te opowieści dotyczące rajdu Dakar są absolutnie hardkorowe. Ja jestem pełen podziwu, że ty tam jeździłeś tyle razy, jeździsz, że to przeżywasz, że to wytrzymujesz. Więc proszę nam opowiedzieć, jak to w ogóle możliwe, żeby przeżyć taki rajd Dakar.
Dakar jest jak życie i ten przypadek, o którym przed chwilą mówiłeś, jest tego świetnym przykładem. To znaczy bardzo często ludzie wokół wypuszczają nas w jakieś maliny. Czasem świadomie, czasem nieświadomie. Na Dakarze akurat faktycznie tak jest, że w wielu krajach kibice ustawiają się w miejscach szczególnie niebezpiecznych, bo one się też stają miejscami bardzo atrakcyjnymi. Tam się coś może zdarzyć. Nikt nie jest zainteresowany przejazdem takim i koniec, a jak się coś grubego dzieje, to się ludzie cieszą i mają z tego później emocje. No i zrobił się z tego system, to znaczy jak widzimy, że ktoś nas obserwuje z dużej odległości przez lornetkę albo że jest grupa ludzi, najczęściej się to działo w Argentynie, ale zdarzało i w Chile, i w Peru, i w Boliwii. Tylko w Boliwii jest o wiele większa dyscyplina, tam jest wojsko, policja, które dyscyplinują kibiców, a w innych krajach dużo mniejsza. Więc z góry należało przewidzieć, że tam prawdopodobnie jest niebezpieczne miejsce. I były oczywiście skrajne przypadki, kiedy pokazywano nam, dokąd jechać i to były urwiska wielometrowe. Zresztą nie tylko kibice, bo to byłbym niesprawiedliwy wobec jakiejś nacji, a tego absolutnie bym nie chciał. Robią tak dokładnie ekipy telewizyjne. Czyli jak widzę ekipę telewizyjną, to już dobrze wiem, że oni czyhają w miejscu niebezpiecznym. Kompletnie ich nie rusza później to, że ktoś sobie zrobił krzywdę, bo oni mają dobry materiał.
Oczywiście.
Takim świetnym przykładem był wypadek Carlosa Sainza, dwukrotnego mistrza świata, który na Dakarze wpadł do wyschniętego koryta rzeki, leżał na dachu jego samochód, jego pilot miał złamany bark, on nie mógł dalej jechać, a przy nim cały czas była ekipa telewizyjna, która jakimś cudem się tam znalazła. Oni tam byli wcześniej, bo mieli właśnie nadzieję, że to się stanie.
Przepowiedziane, mieli nadzieję. Straszne to jest swoją drogą.
To jest straszne, ale jeżeli się nauczysz tego, jak się zachowywać, no pierwsza reakcja, jak widzisz kamerę, to chcesz pokazać, co umiesz.
Ale jak już masz trochę doświadczenia, to wiesz dokładnie, że jest odwrotnie. To znaczy pokaż, że jesteś ostrożny, doświadczony, nie zrób sobie krzywdy.
Ale muszę cię podpytać o sam rajd, bo to tak się mówi. Rajd Dakar. Wziął udział w rajdzie Dakar. Ty wziąłeś udział w rajdzie Dakar wielokrotnie.
11 razy dokładnie.
No właśnie. Ale za tym się kryje jakiś przeogromny wysiłek, ekstremalne warunki. Pamiętam twoje opowieści dotyczące upałów i dotyczące zmieniającej się pogody, jakieś sytuacje.
Mamy mało czasu, więc powiem po kolei bardzo szybko.
Tak.
Po pierwsze, zdarzają się temperatury powyżej 50 stopni. To mniej więcej tak, jakby ktoś sobie rower do sauny wstawił. Jeździmy na wysokościach do 5000 metrów. Dokładnie byłem kładem na trasie na wysokości 4985 metrów, czyli 15 metrów poniżej 5000. Rzeczywistość odbiera się tam przez taką skarpetę. Nie da się do tego przyzwyczaić. To trzeba byłoby żyć w Boliwii na stałe czy w Andach.
Mhm.
Jeździmy przy temperaturach minus 5, minus 10, minus 15 stopni, w padającym deszczu, deszczu ze śniegiem. Jeździmy we mgłach, choć akurat od mgieł stara się nas organizator chronić w ten sposób, że jeżeli jest szansa, że przejdą, to czekają, no bo helikoptery ratunkowe nie mogą we mgle latać, ale na przykład w ostatnim Dakarze w Peru zdarzyło się, że etap już, odcinek specjalny już pędził przez pustynię, kiedy naszła na ten rejon mgła.
Mhm. Aha.
Ludzie się pogubili i przez kilka dni zbierano później pojazdy z pustyni, które się zgubiły właśnie we mgle. Między innymi nasza załoga zgubiła się we mgle, zjechali do wąwozu, nie byli w stanie wyjechać.
Aha, aha.
Wyobraźcie sobie, że nie byli w stanie tego auta znaleźć i wyciągnąć przez następne 4 dni.
Ale to jest po prostu nieprawdopodobne. A ile jest etapów w rajdzie Dakar? Jak długo się jedzie?
Zwykle taka tradycja dakarowa jest 7 etapów, jeden dzień odpoczynku na regenerację ludzi i sprzętu i kolejnych 7 dni. To było w ostatnich latach o dzień czy dwa skracane, ale regułą właściwie żelazną można powiedzieć jest 7, 1, 7.
A ile trwa jeden etap? Zaczynasz o której, o której kończysz?
Najkrótszy etap to jest około 400 kilometrów i to właściwie jest taki rzut beretem, natomiast jechałem etap, który miał 1026 kilometrów.
Jak szybko jedzie kład?
Jedzie i 130 parę, 140 na godzinę, ale po asfalcie.
Aha. No właśnie.
Natomiast w terenie tam, gdzie trzeba nawigować, średnia wypada około 50, czyli taki etap się jedzie około 20 godzin. Najdłuższy etap jechałem, to był 7. etap Dakaru w 2009 roku, 21 godzin.
21 godzin bez, no oczywiście bez snu, no bo jak, to wiadomo, bez zatrzymywania się to niemożliwe. Musisz się zatrzymać.
Zatrzymujemy się co 200 kilometrów mniej więcej na tankowanie. Uzupełniamy płyn w kamelbaku, możemy zjeść jakiegoś batona, to co mamy w kieszeniach czy w sakwie.
Obsługujemy się sami i dalej w drogę.
To jest niesamowite, ale jak można się przygotować do takiego wysiłku? Co robisz w ramach przygotowań, w ramach, wiesz, treningu?
Przede wszystkim trzeba się dobrze wysypiać, żeby mieć jakiś fizjologiczny, minimalny zapas.
W trakcie rajdu?
Nie, nie, przed, bo mówisz przygotowywać.
No właśnie, no bo w trakcie to już... Aha.
Oczywiście przygotowujemy się w komorach specjalnych i hiperbarycznych, i z wysokim, i z niskim ciśnieniem do wysokości. Oczywiście przyzwyczajamy się do różnego rodzaju dyskomfortu typu zimny strój, przepocony, mokry w błocie. Do tego się też trzeba przyzwyczaić, ale pewnie wszyscy Państwo widzieliście aktorów choćby w filmach, którzy się topią w bagnach, błocie, żeby zagrać dobrze rolę. To u nas to działa mniej więcej tak samo. No i przede wszystkim przygotowujemy się kondycyjnie, czyli ja z reguły trzymam tam 3-4 kilo zapasu tłuszczu, bo to jest później potrzebne. Wszystko spalamy. Na każdym Dakarze tracę od 8 do 10 kg masy ciała.
Aha.
Prawda? Czyli jeżeli masz troszkę zapasu, to jest szansa, że z niego zaczerpniesz. Zresztą być może niektórzy z Państwa słyszeli, że w Dakarze w 2015 roku zginął Polak, Michał Hernik. On się odwodnił. On miał 6% tłuszczu w organizmie, miał po prostu płytki układ chłodzenia, był weganinem. Nie jestem przeciwnikiem, ale akurat to mu trochę źle zadziałało w tamtej sytuacji. No i zmarł z odwodnienia, z braku płynów w organizmie.
Czyli te przygotowania są bardzo... A ile trwają? Bo wiesz, no, na przykład wiem, że Mick Jagger przed koncertami, przed kolejną trasą koncertową zamyka się, izoluje, trenuje wysiłek, wiesz, żeby w ogóle przeżyć taką trasę. To jest prawdopodobnie porównywalny wysiłek. U niego to, z tego co słyszałem, trwa ileś tam kilka tygodni czy kilkanaście. A u ciebie?
Ja przede wszystkim startuję w minimum 5, 6, 7 rajdach w sezonie.
Aha.
Czyli Dakar to nie jest jedyny rajd, czyli nawiguję, trenuję, dopracowywuję sprzęt.
Tak.
Praktycznie co kilka tygodni jest taka rajdowa weryfikacja. Startuję w kilkunastu krajach świata każdego roku, 10 to jest minimum, czyli Katar, Emiraty Arabskie, Sardynia, Maroko, Egipt, Tunezja, Chile, Brazylia i tak dalej. Więc jestem w takim stałym cyklu, to ułatwia sprawę oczywiście. Natomiast bezpośredni okres przygotowania do Dakaru to są 3 miesiące, październik, listopad, grudzień i to już jest dedykowane temu rajdowi. Ale poziom, z którego zaczynam w październiku przygotowania, no to jest poziom, z którym kończę Puchar Świata, który kończy się właśnie w pierwszych dniach października.
No tak. Czyli tak można powiedzieć z rozpędu już te przygotowania siłą rzeczy odbywają się wcześniej.
No, z rozpędu i napędu, ponieważ Dakar jest niewątpliwie najważniejszym rajdem w kalendarzu.
Aha.
Są to, jak się mówi często, Igrzyska Olimpijskie sportów motorowych i rzeczywiście do nich się to przygotowanie jest bardzo szczególne.
A dlaczego quad w ogóle? Mógłbyś nam o tym opowiedzieć? Ja na przykład nigdy w życiu nie jeździłem na quadzie i tak można by się zastanowić, kurczę, no są różne pojazdy, motocykle można jechać, samochodem, ciężarówką, czymś tam jeszcze, a tu quady.
Quad jest najwspanialszym pojazdem, jaki wymyślił człowiek.
O, to ciekawe.
Jest kontynuacją konia, jest XXI-wiecznym koniem, no bo nie będziemy się sprzeczać, koń ma cztery nogi, tak samo wielbłąd i każde inne zwierzę tego typu, to nie motocykl. Choć jestem motocyklistą, ale jeżdżę tylko po asfalcie na motorze, to jednak nie motocykl jest kontynuacją ewolucyjną konia. I też nie samochód, no bo gdzie kabina? Kładem poruszanie się jest taką bezpośrednią fizyczną walką i odczuwaniem tego, z czym ci przyjdzie się zmierzyć. Czyli jeśli jest zimno, to jest ci zimno. Jeśli jest upał, to jesteś przegrzany czy rozgrzany. Jeżeli jest deszcz, to jesteś mokry. Jeżeli jest pył, to on wchodzi wszędzie. W samochodzie macie filtry przeciwpyłkowe, klimatyzację, zbiorniki z piciem. To wszystko oczywiście wciąż jest wyzwaniem. Ja tego nie ignoruję.
Tak, tak.
Ale jednak systemy wspomagające kierownicę, systemy wspomagające hamowanie, systemy antypoślizgowe. We współczesnych samochodach rajdowych jest mnóstwo wspomagaczy kierowcy, a na dodatek ma dach nad głową i szyby dookoła i pilota, który mu mówi, dokąd jechać.
Tak jest.
A ja nie mam nic takiego, nie mam żadnego wspomagania, nawet mój system hamulcowy jest osobny na przednie koła, osobny na tylne.
A tu nic. Aha.
Żeby hamować czterema, muszę hamować jednocześnie ręką i nogą, czyli to wszystko odbywa się w taki sposób bardzo bezpośredni.
A co z nawigacją? Skąd wiesz, jak jechać?
Sam nawiguję, oczywiście, czyli muszę się zorientować, gdzie jestem.
Masz nawigację? Aha.
Mam taką rolkę papieru w przewijarce z przodu, ale przewijam ją palcem, bo tylko w ten sposób można i ja muszę porównać sam, czy jestem w tym miejscu, które gdzieś tam jakieś charakterystyczne punkty należy wyłapać, one są w roadbooku, czyli w takiej mojej nawigacji, czy jestem w innym miejscu, więc to wyzwanie jest na wszystkich poziomach. Jeśli się psuje, to muszę sam naprawić, jeżeli się zakopię, to muszę sam wyciągnąć, jeżeli popełnię błąd w nawigacji, to mogę mieć pretensje tylko do siebie i sam go muszę skorygować.
Rafale, to jest niesamowite. Ja chciałem z tobą porozmawiać, nawet znaczną część naszej rozmowy poświęcić temu, żeby potem przejść do innej dyscypliny, innego obszaru twojego działania i zapytać, jak to jest w ogóle, skąd, jak ty masz jeszcze czas na inne działania biznesowe, bo podkreślasz, że to biznes jest twoim głównym obszarem działania, jest na pierwszym miejscu w twoim życiu, no ale skoro jeździsz w rajdach i to jest dla ciebie takie ważne i się do tego przygotowujesz, to w ogóle jak łączysz jedno z drugim?
Organizacją. Takim przykładem fantastycznej organizacji, żywym przykładem jest Michał Sołowow, który potrafił to wszystko zrobić jeszcze z o wiele większym sukcesem niż mój.
Mhm.
Natomiast wspólnym mianownikiem tak czy siak jest organizacja.
Aha.
Każdy mój dzień, każdy tydzień, każdy miesiąc na wiele tygodni, miesięcy do przodu jest rozplanowany. Mieliśmy kiedyś, modułem była godzina, później pół godziny, teraz modułem jest 15 minut. Ktoś powie, że to jest jakiś rodzaj kagańca, czy jakiś rodzaj więzienia, który sobie człowiek tworzy. Oczywiście to zależy od cech. Akurat ja lubię być zorganizowany, mi to pasuje. Ja bardzo lubię wiedzieć, co będę robił 15 sierpnia, 27 września, 30 października.
Tak.
Jak to z kolei wiem, co jest osią, to potrafię dołożyć do tej osi te rzeczy, które sprawią mi przyjemność, radość, które jeszcze komuś może sprawią radość lub przyjemność. I w ten sposób te cztery obszary mojego życia są zorganizowane w postaci kalendarza. Agnieszka, na szczęście dobra przyjaciółka mojej Karoliny, zajmuje się kilkanaście godzin dziennie układaniem tego kalendarza. Na dodatek zrobiłem coś takiego.
Kilkanaście...
Godzin dziennie zajmuje się układaniem kalendarza, no bo układanie kalendarza to są bilety lotnicze, samochodowe, czas przejazdu, czas przelotu, rezerwacje hotelowe i tym podobne rzeczy.
Okej. A ty mówisz o jednej osobie, czy jest cały sztab?
Tak, jedna osoba pracuje tylko przy... Nie, jedna osoba pracuje przy kalendarzu, a oczywiście agencja zajmuje się biletami lotniczymi, inna agencja organizacją transportu lądowego, jeszcze ktoś inny logistyką i tak dalej.
Okej. Jedna osoba tylko przy tym. No tak.
Tak czy siak, na końcu jest ta organizacja. I to jest fenomenalne, dlatego że ja na przykład dzisiaj będę oglądał film Sekielskiego od 20:30 do 23:00 z przerwą w środku na nieprzewidziane czynności. I już się na to cieszę, że wreszcie zobaczę coś, o czym się już mówi, dyskutuje.
Tak.
Wiem, że jutro o 6:30 melduję się w szpitalu i po 2-3 godzinach będę miał zabieg. I tak wiem o każdym kolejnym dniu. Oczywiście wszystko mam na ekranie, a to, co potrzebuję, mam w głowie. Na dodatek, bo zapytasz o biznes, już go wywołałeś zresztą, dzięki temu moi współpracownicy doskonale wiedzą, jak się ze mną konsultować, bo są przewidziane dni, godziny, procedury, wszystko jest dla wszystkich jasne.
Tak.
W zasadzie funkcjonuje, no jestem w 16 firmach, w kilku organizacjach, wszystko funkcjonuje jak dobrze naoliwiony sprzęt, a ludzie mają jasno ustalone reguły. Co jest tego warunkiem?
Mhm.
Dobra rekrutacja i jasne postawienie celów. Robimy to dlatego, że coś nas pasjonuje, chcemy, a nie musimy.
Mhm. Mhm.
Cokolwiek kto robi w strukturze.
Powiedziałeś o czterech obszarach. O dwóch mówiliśmy, no najwięcej mówiliśmy o tobie jako rajdowcu, wspomnieliśmy o biznesie, a te dwa kolejne to działalność charytatywna i rodzina?
Tak, dokładnie.
O, okej. A o tej działalności charytatywnej chciałem ciebie zapytać, bo Bo taką informację chciałbym Państwu przekazać, że od 25 lat Rafał Sonik wspiera Stowarzyszenie Siemacha, które dba o wyrównywanie szans rozwojowych młodzieży. Jest także prezesem Stowarzyszenia Czysta Polska, i które to stowarzyszenie organizuje co roku projekt Czyste Tatry. W Zakopanem stworzył nieformalną grupę przyjaciół Kasprowego Wierchu. Czy to wyczerpuje twoje działania? Nie, no właśnie.
Nie, nie, oczywiście nie. Siemacha to jest projekt, który został reaktywowany w 1992 roku i zajmuje się rozwojem dzieci i młodzieży.
Tak.
Mamy ponad 30 ośrodków, głównie w południowej Polsce, w tym takie, które sami zaprojektowaliśmy, zbudowaliśmy, w większości jednak remontowane, łącznie z domami dziecka, które są zorganizowane w takiej formule wychowania rówieśniczego. To jest zupełnie inny model niż te znane dotychczas. Mamy około 3000, 3 do 4, bo to w ciągu roku się waha, tysięcy dzieci, którymi się na bieżąco zajmujemy i to trwa 27 lat. Jestem zaangażowany również w Fabryki Marzeń. To jest fundacja, którą powołaliśmy z Karoliną, która remontuje dzieciom i rodzinom wielodzietnym o jakiejś istotnej ułomności. Nie ma taty, nie ma mamy, jest jakaś tragiczna sytuacja życiowa, która się zdarzyła. Remontujemy. Zaczęliśmy od łazienek, a teraz remontujemy już właściwie całe mieszkania, nawet domy, pomagając zmienić życie tych ludzi, żeby taki wiatr w żagle dostali. Oczywiście sprzątamy Tatry. W ubiegłym roku 7200 wolontariuszy. To robi wrażenie, ale bardzo mało śmieci, bo to nie jest projekt śmieciarski, tylko edukacyjny. Chodzi o to, żeby ludzie nie śmiecili, a jak już się zdarzy, to my to wyłapujemy, znosimy i uczymy następnych i siebie samych, że śmiecenie w naturze to jest po prostu obciach.
Okej.
Zajmujemy się od kilkunastu lat grupą seniorów, którzy kiedyś byli bohaterami życia, bo na przykład byli olimpijczykami, no choćby Wojciech Fortuna i inni tego typu ludzie.
Tak, tak, tak.
My od kilkunastu lat wyciągamy ich z cienia i pokazujemy, że są dzisiaj równie ważni, jak byli kiedyś. To ich inspiruje. Organizujemy Wigilię w Teatrze Witkacego dla prawie 1500 ludzi, szczególnie tych, których nie stać na to w Zakopanem, szczególnie tych, których nie stać na to, żeby swoją własną Wigilię zorganizować.
W Zakopanem Teatr Witkacego.
My ich przyjmujemy i są dla nas tacy sami jak każdy z nas i to jest niewątpliwie od wielu lat znaczący punkt w ich życiu. Spotykamy się na szczycie Kasprowego Wierchu od 13 lat co roku na przełomie kwietnia i maja, również nawet do 1000 osób, które tam przyjeżdżają, po to, żeby wspólnie zastanowić się nad etyczną, moralną wartością życia, bycia razem, bycia bliżej siebie.
No i takie różne projekty robimy, poza indywidualnymi.
To wspaniałe, takie. <laughs> No tak, takie różne projekty robicie. Każdy ten projekt, każdy z tych projektów jest fenomenalny, genialny, ale odpowiedz mi na takie no, zasadnicze pytanie. Dlaczego w ogóle to robisz? Dlaczego tak intensywnie wspierasz różnych ludzi od tylu lat?
Jak się zastanowić każdy nad sobą, to tak, chciałby być piękny, młody, zdrowy i bogaty, tak? No tak, taki schemat się ustala, prawda?
No trochę tak jest, tak.
Na dodatek później chciałby być jeszcze spełniony i szczęśliwy. No piękny nie mogę być, zdrowy jestem na tyle, na ile umiem zadbać o zdrowie, ale też nie wszystko ode mnie zależy.
Nie mów tak.
Bogaty jestem w tym sensie, że mogę sobie pozwolić na coś poza samą pracą i to już jest niewątpliwie wielki luksus. Więc na koniec chciałbym być jeszcze szczęśliwy. Jak się tak przez lata zastanawiałem, jak do tego dojść, to mi się ułożyło właśnie te cztery rzeczy. Trzeba pracować, najlepiej jeśli to, co robisz, jest też trochę pasjonujące. Moja praca mnie pasjonuje i to się zupełnie nie zmienia. Ostatnio na przykład jestem udziałowcem firmy YouTube'owej, agencji YouTube'owej, która ma stu kilkudziesięciu twórców u siebie w stajni, YouTuberów.
YouTuberów, tak? Jak się nazywa ta twoja stajnia?
Get Hero, Get Hero.
Mhm.
Nie moja, jest nas czterech w firmie, ale moja też.
Okej.
Jestem też udziałowcem spółek IT zajmujących się oprogramowaniem, szczególnie w e-learningu i HR-ze, a więc zawodowo jestem spełniany. Nie mogę powiedzieć spełniony, bo to proces, ale spełniany. Sportowo jestem już też w dużej mierze spełniony. Tutaj nie ma narty, taka nasza ulubiony rekwizyt, ponieważ od nart się wszystko zaczęło. Zacząłem naprawiać narty i w ten sposób zarobiłem pierwsze $100 i później jakieś w 79 roku, 1979.
To kiedy to było? Na początku twojej drogi? Aha, wtedy. Naprawiłeś narty.
Tak, kupiłem używane narty, naprawiłem je sam, zalałem ślizgi, dziury w ślizgach pociętym na paski wiadrem, które kupiłem w Agromie, bo to było to samo tworzywo sztuczne.
Aha.
Odnowiłem lakier, sprzedałem, zarobiłem i kupiłem sobie narty, a później było ich coraz więcej. Tak było.
I tak się zaczęła twoja droga biznesowa i sportowa jednocześnie?
A więc sport. I one się splotły właśnie.
Okej. Mhm.
Sportowo jestem w dużej mierze spełnionym człowiekiem, ponieważ mam 7 złotych medali Pucharu Świata, 4 srebrne, w sumie 11. To powoduje, że w historii motorsportu wszech dyscyplin jestem jednym z 9 najbardziej utytułowanych zawodników, łącznie z Formułą 1, rajdami samochodowymi i tak dalej, ale lepsi są ode mnie wśród tych 9, na przykład Sebastian Loeb ma 9 tytułów Mistrza Świata, ja dotychczas 7 tych złotych.
Mhm. No. No ale wiesz, być gorszym minimalnie od Sebastiana Loeba, no to nie obra.
Nie, nie, trzeba być lepszym, bo on już nie walczy w Mistrzostwach Świata, a ja jeszcze jeżdżę i mam zamiar dobrych parę lat się ścigać, a więc nie mógłbym powiedzieć, że nie jestem spełniony.
A, no tak, masz szansę go teraz tak. Jasne.
Ten Beduin prędzej czy później też będzie miał brata w Polsce, bo to jest jedyny jak dotychczas Beduin w naszej historii należący do Polaka, czyli zwycięstwo dakarowe.
Przepraszam, mogę Jezus Maria, to jest...
On ciężki to odlew.
Okej.
A więc tu moim wyzwaniem jest wygrać, zwyciężyć znów. Za parę miesięcy Arabia Saudyjska, więc będzie okoliczność. Zobaczymy, czy się uda. Ostatnio było boleśnie, bo złamałem kolano, ale to mnie nie zraża. Dopóki można naprawić, to naprawiamy.
No właśnie, bo to...
Pomaganie innym jest radością samą w sobie, bo wraca wszystko, co zrobisz dla kogoś, wróci zwielokrotnione. Mam pełen asortyment doświadczeń. Od pożyczek niezwróconych, pełen asortyment doświadczeń, do właśnie takich sytuacji jak remonty łazienek, mieszkań, domów dzieciom, jak Siemacha, jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Mój quad pierwszy, którym pojechałem na Dakar, został zlicytowany dla WOŚP-u i przyniósł około 150 tysięcy złotych z licytacji i będzie stał w Muzeum Sportu.
Niesamowite, tak.
Więc
Mówisz o tych spełnieniach, tak.
wszystko, co dasz innym, wróci dobrego, wróci zwielokrotnione. Fantastyczne jest to, że mamy w Polsce setki tysięcy, miliony wolontariuszy, dlatego siła dobra nowe dla WOŚP, bo ludzie, którzy coś dobrego robią, doskonale czują, że to naprawdę wraca zwielokrotnione. No i wreszcie mówi się, trzeba zbudować dom, zasadzić drzewo i spłodzić syna.
Tak, tak,
To mi się udało. Wprawdzie rzutem na taśmę, muszę uczciwie powiedzieć, bo jak się Gniewcio urodził, to miałem 50 lat i miesiąc, co do dnia. Wcześniej oczywiście wychowywałem dzieci, ale albo te z Siemachy, albo moich pasierbów.
tak.
Jak swoje, to prawda, ale jednak biologiczny czynnik nie działa tutaj, więc chciałem się przekonać.
A tutaj nagle, no ale okej, tak. Jak ma na imię twój syn?
Gniewko.
Mhm.
A i żeby było jasne, pochodzenie tego imienia to nie, że on jest rozgniewany, tylko godzi gniewnych, godzi rozgniewanych. Taka jest geneza.
Gniewko godzi rozgniewanych, okej. Aha.
Gniewcio godzi rozgniewanych i rzeczywiście tak jest, śpi między mną a Karoliną, najczęściej nogi na mnie, buźka czy główka pod pachą Karoliny i jakby nawet coś nie było tak, to nas godzi od razu.
Rafale, czyli można powiedzieć, że w tych wszystkich obszarach jesteś człowiekiem spełnionym, jesteś szczęśliwym w związku z tym, no bo te wszystkie cztery obszary działają jak należy, a masz jakiś taki cel swój, no na zakończenie, no musiałem.
A, wiedziałem, że zapytasz o marzenia. Moja była żona, z którą byłem 22 lata temu, przez 22 lata, a która była ode mnie 15 lat starsza, to znaczy jak się poznaliśmy, to ja miałem 24, ona 39 i ten związek przetrwał 22 lata. Bardzo wcześnie, po 2-3 miesiącach znajomości, wtedy zakochania, takiej burzy emocjonalnej, usiedliśmy jednak, schłodziliśmy emocje i powiedzieliśmy sobie tak, to ile sobie dajemy? No 10 lat lub więcej to będzie naprawdę wielki sukces. To był 1991 rok, Marzec, o ile pamiętam. No, przekroczyliśmy ten wynik o ponad 2 razy. I było fantastycznie, znaczy nie zamieniłbym tego związku, tej relacji, tego czasu na żadną inną. Ale jak łatwo się domyślić, szczególnie, że jest osoba wykształcona i świadoma, to był też czas takiego nasycania się wartościami. To znaczy ja dawałem swoją jakąś taką młodość, może entuzjazm życiowy i tak dalej, a żona dawała mi doświadczenie, wiedzę, ona bardzo dużo czytała, nie musiała na co dzień pracować, więc poświęcała na taką samoedukację ten czas. I to było w jedną i w drugą stronę owocne. Teraz to, dzięki czemu mogłem dalej fajnie funkcjonować, to w bardzo dużej mierze zawdzięczam właśnie temu, czego się wtedy nauczyłem. I najważniejsze, co mi zostawiła, przekazała i zostawiła. Zawsze miej niezrealizowane marzenia, bo one będą powodowały, że każdego dnia będziesz się cieszył wstając, licząc na to, że się do realizacji któregoś z tych marzeń dzisiaj zbliżysz, że coś dobrego się stanie. Więc mam marzenia, zbliżam się, staram się zbliżać do nich każdego dnia i dzięki temu każdy dzień, wierzcie mi, wierzcie mi, każdy dzień jest piękny, ciekawy i prawdopodobnie szczęśliwy.